Dziś pokażę Wam, jak zastrzec swój własny numer PESEL w aplikacji mobilnej mObywatel. Logujemy się do aplikacji mObywatel. Klikamy sobie dalej. Teraz czekamy na ikonki, foldery, które pojawią się na samym dole. Klikamy sobie pierwszą z lewej strony. Piszę zastrzeż PESEL. Możesz go zastrzec już teraz. Firmy i instytucje będą miały obowiązek sprawdzać status numeru PESEL od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Klikamy zas-, zastrzeż PESEL i teraz widzimy, Twój PESEL został zastrzeżony. Możemy wycofać zastrzeżenie w bardzo prosty sposób. Możemy cofnąć bezterminowo, jak i również cofnąć na określoną datę.